Dzisiaj w podróżach Roberta odwiedzę dwie kopalnie węgla. Jedna to ta, która w tej chwili jest pokazywana z lotu ptaka, to jest Guido, i druga kopalnia bardzo blisko Luiza, w której popłyniemy łódkami wzdłuż sztolni. Obie kopalnie znajdują się w Zabrzu, czyli na Górnym Śląsku, a to jest bardzo blisko Krakowa, około godzinki jazdy samochodem.
Dzisiaj wybraliśmy się na taką wycieczkę do kopalni. Jesteśmy w Zabrzu. Będzie najpierw zwiedzanie, będzie też potem w innej części kopalni płynięcie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało. Wchodzimy, bilety kupiliśmy przez internet. <clears throat> Kopalnia Guido. Bardzo ciekawe. Pierwszy raz jestem w kopalni węgla. Zawsze w Krakowie chodziliśmy do kopalni soli, bo jest to Wieliczka blisko Krakowa, ale nie było okazji nigdy do kopalni soli pójść. No, ciekawie się zaczyna. Ładne stroje. Widzę, że kolejka duża. Kaski widzę są już przygotowane. Wydaje przewodnik. Kombajn. O, szkoda, że nie mam czasu, żeby pójść jeszcze na inną wycieczkę o maszynach, bo tu są różne rodzaje przejść.
Jak to zwykle bywa, przy kasach biletowych w kopalni jest sklepik z pamiątkami. Warto sobie tutaj coś kupić. My jak zwykle kupujemy sobie magnesy na lodówkę i jakieś kawałeczki węgla, żeby mieć pamiątkę. Tutaj jest skarbek, czyli duch, który w kopalni się pojawia. No i inne przeróżne pamiątki. My pamiątki kupimy sobie, jak będziemy już wychodzić, żeby nie nosić tego ze sobą.
Czekamy teraz na zjazd windą. Będziemy zjechać na 320 metrów pod poziomem gruntu z prędkością 4 metry na sekundę, czyli będzie to około 80 sekund zjazdu windą. Idziemy.
Ta kopalnia będzie pokazane, jak wyglądało górnictwo pod koniec XX wieku i do czasów obecnych, jakie maszyny były używane, jak się wydobywało i wydobywa węgiel aż do tej pory. W tej chwili jest tutaj pokazane, jak wyglądała dyspozytornia. Tutaj widać ściany z nieśmiertelnikami, czyli blaszki, które pobierali górnicy przed zjeżdżeniem na dół, a potem zawieszali je i wtedy było wiadomo, czy ktoś nie został w kopalni.
Są trzy poziomy, tak? My wchodzimy na drugi.
Teraz nie jedziemy w sam dół, nie?
No.
Moi drodzy, w dół pojadymy mniej więcej 1,5 minuty. No chyba że lina się urwie, to będziemy szybciej na dole.
Wchodzimy.
Będziemy zjeżdżać 4 metry na sekundę. W nowych kopalniach zjeżdża się z prędkością 12 metrów na sekundę, a urobek wyciąga się z prędkością 20 metrów na sekundę. Górnictwo węgla zaczęło się rozwijać w XVII wieku, ale dopiero w XIX wieku przeżywało swój rozkwit i powstawały kopalnie jak grzyby po deszczu. Nazwa kopalni pochodzi od nazwiska niemieckiego założyciela Guido Henkel. Kopalnia nie spełniała wymogów właściciela, ponieważ nie miała bogatych złóż węgla, więc sprzedał je państwu pruskiemu i była na początku częścią kopalni Królowa Luiza, a teraz i troszkę wcześniej była to kopalnia doświadczalna, gdzie robili różnego rodzaju doświadczenia i eksperymenty, aby poprawić wydajność kopalni tej i innych. Testowano tutaj maszyny. W kopalni tej nie było za dużo węgla, nie opłacało się wyciągać tutaj do góry. Łatwiej było taśmociągiem, tak jak tutaj jest pokazane na filmie, przesłać ten węgiel do kopalni Makoszowa, która była z nią połączona, z kopalnią Guido, i potem wyciągnąć razem wspólnie węgiel na zewnątrz. Naprawdę warto tutaj przyjść w celach edukacyjnych, bo nie każdy wie, jak się naprawdę węgiel wydobywa. Najpierw się buduje takie chodniki, potem się przekopuje między innymi następny chodnik, zakłada się takie maszyny, które podpierają ścianę i ta ściana jest skrawana specjalnymi takimi maszynami. Potem są przesuwane te podpory, ściana się tutaj zawala i tak się 1,5 kilometra mniej więcej taką ścianę eksploatuje. W kopalni pracowano w ciszy, aby usłyszeć, czy nie pęka drewno i podpory.
Efekty specjalne, nie uciekamy.
O Boże.
O. Jak się te narzędzia nazywają jeszcze raz?
Zapraszam, chodźmy. Żelozko ten zaostrzony, a pyrlik ten prostokątny.
Aha, dobrze, dziękuję.
Chodźmy pomalutku, patrz.
Na ścianie było widać takie złote żyłki. To jest złoto głupców, czyli piryt, siarczek żelaza. Tutaj mamy warstwę węgla o grubości 1 metra. Aby ona powstała, 10 metrów roślin musiało być zgniecionych i przez 300 milionów lat tutaj było przekształcanych na węgiel kamienny. Jeżeli było krócej, to był brunatny, jeżeli jeszcze krócej, to był torf. Idę dalej. Ta ściana węgla była fajna. O. Tutaj pokazany jest taśmociąg, którym przesyła się węgiel i taka linka, którą można szarpnąć i wyłączyć taśmociąg w razie niebezpieczeństwa. Czasami górnicy wskakiwali na ten taśmociąg, ale niezbyt jest to bezpieczne, bo można nogę włożyć w tą rolkę i amputacja na miejscu. A teraz można posłuchać, jak głośno ten taśmociąg chodzi.
Ta górna taśma, ten urobek przewodzi. Trzymany to jest dzisiaj raczej na kolejny taśmociąg i prawie idzie do wagonu. Dołek leci z powrotem do miejsca cały czas długo.
Na takim urządzeniu bardziej głośnym tutaj łańcuchy przesuwają ten węgiel, urobek z takimi poprzeczkami. Można teraz posłuchać tego zgrzebowego przenośnika. Był on tutaj testowany w tej kopalni doświadczalnej. Teraz można posłuchać takiej ciekawej rozmowy z górnikami, którym zerwała się taśma z dyspozytornią.
Szczęść Boże, nasz tygar godo. Ecik, czemu te taśmy zaś stoją?
Na sztygarze pierunowo wielkiego kręca mamy na przysypie. Nie poradzę go sobie rozbić.
Zaraz wysyłam ci ślusarza i elektryka do pomocy. Jak długo to będzie trwało?
Na sztygarze pół godziny.
Czyś ty zgłupiał przez te wasze taśmy, ściana nie zrobiła dzisiaj ani jednego skramu. Za 10 minut ma to być gotowe.
Ja, dobra, jak będzie zrobione, to zamelduję.
To jest ta ściana, która się... Aha. Czy tu... O kurde.
Po plasterku się ścinało to. O, teraz wchodzimy tam, gdzie obudowa była zdemontowana i ściany się kruszą. Zostały tylko szyba i tak to wyglądało, jak to się wszystko zawala.
I te skały zaczynają spadać w dół. Zaraz tam zobaczycie.
Przejedziemy się teraz kolejką podwieszaną wzdłuż chodnika, tak jak górnicy jadą do pracy. Ale jeszcze taka krótka informacja a propos szkód górniczych. Aby je zlikwidować, wprowadzono piasek z wodą, który miał zabezpieczać przed tąpnięciami na powierzchni i okazało się to nieekonomiczne. Lepiej będzie dla państwa szkody górnicze naprawiać, niż pompować tą wodę z piaskiem. Podczas tych szkód górniczych Bytom zapadł się aż 26 metrów od wcześniejszego położenia.
Zapraszam.
Ale jak 26 metrów opadło ten dworzec, no to inne budynki były tam 8 pięter wyżej?
No. Ale to na dużej powierzchni osiada, do tego tak wizualnie nie da się zauważyć.
Aha. Czy cały Bytom prawie osiadł tyle?
Ja myślałam, że siadamy na tych linach i jedziemy.
Tego węgla, jak ktoś się wybiera, no to wszystko w miarę równomiernie osiada.
Ale mam wyobraźnię.
To jak pod tą ścianą osiadło aż 20 metrów, a obok nie osiadło nic, bo nie było ściany, to...
No to potem, to wtedy najbardziej te budynki cierpią, najbardziej wychylane.
Mhm.
O rany.
Na tej krawędzi takiej.
Się kurzy.
Niesamowite.
Nie? Czujecie to?
Moi drodzy, to zapraszam, siadamy sobie do tych wagoników, najlepiej po kolei, nie będzie trzeba się tyle wracać. Uwaga, się to huśta. O.
Okej.
Zająć sobie wagoniki.
Akurat jest nas czwóreczka.
Miejsca po 4 osoby.
O.
Nie wiem.
Daj, to ja będę trzymać.
Dobra, będziemy jechać około 1 minuty. Nie, nie, 3 minuty, o ile dobrze pamiętam.
To dłużej siadamy. <laughs>
Ruszyliśmy, bardzo duży huk jest. Będziemy jechać około 2 do 3 minut. Czujemy się jak prawdziwi górnicy. A nie wiem, czy będzie coś słychać. Pewnie mało. Wychodzę? Dobra.
Wchodzimy do środka, 5 osób na prawo do żółtych klamek, 5 osób na lewo. Mniej więcej po połowie się postoimy, będzie lepiej widać.
Teraz idziemy zobaczyć kombajn górniczy. On jest na przodku i on właśnie wykonuje chodniki. Teraz to, co lubię najbardziej, czyli prezentacja pracy maszyny, czyli tego kombajnu górniczego.
Ta głowica składa się z noży zakończonych widią. One się obracają, żeby się nie stępiły i są w stanie przekopać około 2 metrów w głąb chodnika na zmianę. To jest jeden z najmniejszych kombajnów i powierzchnia przekopu jest około 16 metrów kwadratowych. Urobek jest przez te łopaty, które tutaj są, zapychany na taśmociąg i potem wyrzucany do tyłu taśmociągiem. Ten kombajn waży 25 ton. Jest oczywiście w częściach tutaj zwożony i na miejscu składany. To się kręciło tutaj. Doszliśmy do ściany, skąd pozyskuje się węgiel i tutaj od 1 kilometra do 2, czasami 3 kilometrów, w zależności od maszyn, jakie się ma, w głąb tą ścianę się przekopuje i pozyskuje węgiel. Po skończeniu takiej ściany maszyna się nadaje już do remontu. 8 do 15 razy można wyremontować taką maszynę, a potem już tylko do pieca, przetopu i na złom. A koszt takiej maszyny, tego całego kompleksu, to jest powyżej 200 milionów złotych. Tu jest drugie najważniejsze urządzenie oprócz kombajnu. Jest to urządzenie do wydobycia węgla na ścianie, czyli skrawa ten węgiel co pół metra albo co metr i potem na taśmociągu jest przenoszony węgiel na chodnik, skąd dalej jest transportowany chodnikiem do szybu i wyciągany na zewnątrz. Ale ta maszyna skrawa ten węgiel ze ściany tak jak kromkę chleba, a potem przesuwa się, tak jak tu na filmie było pokazane wcześniej, cała ta konstrukcja do przodu i jest następna kromka węgla ścinana.
Długość tej ściany to jest około 250 metrów. A tutaj właśnie jest pokazane, jak te podpory przesuwają się jedne za drugimi. Najpierw jedna podpora się uchyla, przesuwa do przodu, potem podpiera ścianę i tak następna i następna. A za nimi zawala się ta ściana.
Piekło. No to możemy, jak tam wchodzimy, idziemy.
Dobra, tu mamy
Trzymamy sobie.
ten kombajn, który ścina ścianę, a tu są te siłowniki. Jest 2% tylko oleju, 98% wody.
A tu pokazany jest transport pod ziemią ludzi, którzy mają dojechać do przodka czy do ściany. Pierwszy transport krótki, na krótkie odległości to elektryczny, podwieszone kable, ale to nie jest zbyt efektywny ze względu na to, że te kable są rozwijane i zasięg jest krótki. Następnym rozwiązaniem są kolejki elektryczne, gdzie jest kabel podwieszany o napięciu 250 V napięcia stałego, ale nie jest to zbyt bezpieczne. A ta kolejka ma napęd elektryczny, ale akumulatorowy. Są jeszcze takie rozwiązania, gdzie kolejka ma napęd na sprężone powietrze.
Myślałam, że jest bardziej klaustrofobicznie, że są takie malutkie te
Korytarze, tak?
korytarze, tak.
A górnikom ile czasu zajęło, zanim doszli do ściany, żeby pracować?
No dzisiaj można powiedzieć nawet czasami efektywny czas pracy górnika to nie 3 godziny. Tym szybem zjeżdża z 500-600 ludzi na zmianę. No ograniczona przepustowość, z pół godziny zjeżdżają.
O.
Zjadą pod 9, nie są w miejscu roboty. Nawet zdarza się, że 10 kilometrów gdzieś tam są przewożeni. Kolejne pół godziny odejdzie. Wysiada z tego pociągu, zdarza się 1,5 kilometra, 2 kilometry piechotą, jeszcze trzeba coś donieść, czyli 1,5 godziny do miejsca pracy, do ściany, droga powrotna nie jest inna, 3 godziny odchodzą. Górnik robi na pełny wymiar czasu pracy, gdy temperatura w miejscu pracy nie przekracza 28 stopni. Gdy jest cieplej, skrócony czas pracy do 6 godzin. Także 3 godziny tam i z powrotem.
A potrafi być cieplej?
Może być.
A to dojeżdżają takimi kolejkami podwieszanymi.
No tego typu rozwiązania, tak jest.
Ponieważ ta kopalnia była kopalnią doświadczalną, tutaj na tej ścianie mamy bardzo dużo otworów i to są testowane różnego rodzaju wiertarki, wiertła, żeby przetestować, które są najlepsze. Otwory robiło się nie tylko dlatego, aby wsadzić materiały wybuchowe, ale także w celach badawczych. Czasami był to drenaż, gdzie trzeba się było pozbyć wody, a czasami Trzeba się było pozbyć metanu i otwory były po to, żeby ten metan z kopalni wysysać i zabezpieczyć górników. Otwory robiło się też w celu zakotwienia sufitu poprzez pręty i związanie górnych warstw, żeby nie zapadły się chodniki.
Jaką prędkością biegnie tu tlen?
Różnie. Nie może płynąć wolniej niż 0,3 metra na sekundę, wiesz, w żadnym chodniku. No.
A jeśli chodzi o łazienki, ubikację, to jak tutaj było?
Moi drodzy, gdzieś od około 10 lat są w kopalniach jakieś tojtoje, w pobliżu szybów, na tych głównych drogach transportowych. A tam dalej to stare rozwiązanie. Znaleźć ciemny kącik i nóżką jak piesek zakopać.
Aha.
Chodźmy.
Przecież tego drewna, tego metalu tu jest takiej ilości, że ja nie wiem, ile to się zwoziło.
W takiej czynnej kopalni jak dużo węgla się na dzień wydobywa?
Z takiej ściany powiedzmy, bo to w zależności, tak jak tutaj była taka grubość pokładu, no to żeby to miało jakiś sens ekonomiczny, no to ze 5-6 tysięcy to na dobę ta ściana powinna nasypać.
Ze ściany, tak. O, to bardzo dużo. A jak to jest z opłacalnością kopalni? Niektóre są bardziej opłacalne, niektóre mniej. No od czego to zależy?
Można powiedzieć, bardziej opłacalne są te kopalnie, które wydobywają węgiel koksowy.
Mhm.
Tu na Śląsku większość to kopalnie węgiel energetyczny i te kopalnie tu będą pozamykane lada moment. Tam jeszcze Jastrzębie, te okolice, tam ten właśnie koksowy węgiel i te kopalnie jeszcze pofunkcjonują dłużej.
Ale co, nie opłaca się wydobywać kamiennego węgla, czy jak?
No, taniej go się da sprowadzić, można powiedzieć.
Aha.
A te śląskie górnictwo bardzo głębokie. Dzieciaki, chodźcie, czekajcie!
Józek.
Te kopalnie są bardzo głębokie, to generuje dodatkowe koszty.
Mhm.
Trzeba schładzać powietrze, żeby ludzie mogli przebywać, bo gorąco. Im głębiej, tym większe zagrożenia, te metanowe, tąpaniowe, także nakłady na te bezpieczeństwo generują dodatkowe koszty. Im głębiej, tym po prostu jest gorzej i podwyższa to te koszty eksploatacji.
Rozumiem, czyli w Polsce te kopalnie wszystkie będą zamykane, czy raczej?
No. Będą, większość będzie zamkniętych.
Było bardzo ciekawe rozwiązanie, które niestety nie weszło do kopalni. Wkładało się dwutlenek węgla zmrożony, potem on się bardzo szybko rozszerzał i był bardzo bezpieczny wybuch rozrywający ściany, ale lobby producentów materiałów wybuchowych nie dopuściło do wdrożenia tego rozwiązania. Większym zagrożeniem w kopalni to jest wybuch pyłu węglowego i tutaj cała kopalnia praktycznie może wybuchnąć, bo jeden wybuch powoduje wzbicie się następnych pyłów węgla i następny wybuch. We Francji na przykład w 1906 roku zginęło ponad 1000 górników, a w 1942 roku w Chinach ponad 1,5 tysiąca. I profesor Cybulski w latach 50. XX wieku Wymyślił taką zaporę pyłową, która powoduje, że podczas wybuchu metanu pył wznosi się w powietrze i odcina dalsze zapalenie się pyłu węglowego i dalsze wybuchy. A na filmie można zobaczyć teraz, jak wybucha wybuch metanu i potem pyłu węglowego. Te chodniki i szyby to kopalnia Guido, zaznaczone na zielono, a obok inne kopalnie, które są już kopalniami wydobywczymi, które są połączone. I tutaj są obszary, które kopalnie mogą zajmować. Między kopalniami zrobiono takie grodzie, drzwi stalowe, żeby zabezpieczyć przed zalaniem, ale na szczęście okazało się, że nigdy nie były potrzebne. Koniec zwiedzania kopalni Guido i w niej na samym końcu, tutaj gdzie się wyjeżdża, odbywają się różnego rodzaju koncerty, wesela, mogą być i stypy. Zjeżdżają tutaj fortepiany, robi się koncerty.
Bardzo ładne ubikacje pod ziemią.
Teraz wchodzimy do restauracji i czekamy na wyjazd. Wyjazdy odbywają się co pół godziny, także można tutaj zjeść sobie coś, poczekać, albo wyjechać od razu, jeżeli się trafi na odpowiednią godzinę, albo sobie zamówić dobry obiadek.
Ale dobry, znaczy twardy.
W kopalni na poziomie 320 metrów zamówiliśmy sobie pączka. Dzisiaj jest czwartek, tłusty, zupkę i bigos. Wszystko jest pyszne. Oczywiście jeszcze jest dla mnie czekoladka, dla żony kawa, bo woli kawę. Tu już to tak to wygląda. Ta restauracyjka. Już ją wcześniej zrobiłem, ale jeszcze tak dla przypomnienia. Wszystko jest smaczne, bo kosztowaliśmy przed chwileczką. To grupa, która jedzie kopać. Do takiej grupy też muszę kiedyś wrócić.
Wrażenia po pierwszej kopalni fantastyczne i każdemu radzę tutaj przyjechać i zwiedzić. Jeszcze jak się na dobrego przewodnika trafi, to będzie jeszcze lepiej. A mieliśmy naprawdę szczęście. Ale muszę jeszcze tutaj raz wrócić. Sezon na szychtę i pofedrować.
Bardzo mnie to ciekawi, jak to będzie wyglądać.
Tuż przy kopalni są maszyny górnicze i tutaj światło jest o wiele lepsze, no bo dzienne i można sobie oglądać je dokładnie. Pod ziemią jednak jest bardzo ciemno.
O, jeszcze bardzo fajne maszyny i urządzenia górnicze. A tu jest właśnie te podpory, które są bardzo ciekawe.
A tutaj są koła, które są używane do skrawania ściany. Skończyliśmy przygodę z kopalnią Guido, a w następnym odcinku zapraszam na zwiedzanie kopalni Królowa Luiza, która jest 1,5 kilometra od kopalni Guido i jest przepiękne płynięcie sztolnią. Dziękuję za oglądnięcie filmu do końca. Jeśli się podobał, zostaw łapkę w górę, a jak chcesz zobaczyć następne filmy, włącz subskrypcję i dzwoneczek. Proszę też o komentarze, to pozwoli poznać opinię o moich filmach. Jeśli macie znajomych o podobnych zainteresowaniach, to proszę też, aby im udostępnić ten film. Dziękuję jeszcze raz.